Ty jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Ty jesteś drogą mą, więc każdy krok robię w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Fale Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest. Na, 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 na. Ty jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Ty jesteś drogą mą, więc każdy krok robię w Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Fale Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu.
Tak jak już we wstępie zapowiadałem, ksiądz Robert odchodzi z naszej parafii. Jutro zostaje przeniesiony właśnie stąd i ksiądz biskup mianuje księdza Roberta wikariuszem parafii Świętej Rodziny i Apostołów Piotra i Pawła w Sobolewie. Dziękujemy Ci, księże Robercie, za wszystko, co się wykonywało, za Twoją posługą. Życzymy dalszej pracy kapłańskiej wielu łask, wielu satysfakcji i wielu radości. Prosimy teraz, bo widzę, są osoby, które chcą podziękować.
Drogi księże Robercie, w imieniu młodzieży z naszej parafii chcielibyśmy podziękować Ci za lata Twojej posługi kapłańskiej w naszej parafii. Dziękujemy za wszystkie sakramenty, których udzielałeś, za każde słowo, zarówno te pouczające, jak i pocieszające, za każdą chwilę, którą nam poświęciłeś i szczery uśmiech. Życzymy Ci, abyś wszędzie, gdzie zostaniesz posłany, z wiarą i zapałem głosił chwałę Bożą. Szczęść Boże.
Drogi księże Robercie, w imieniu rodzin Domowego Kościoła i młodzieży ruchu Światło Życie dziękujemy Ci za posługę duszpasterską w naszej parafii. Dziękujemy za Twoją życzliwą obecność i uśmiech, za ziarno wiary, jakie zasiałeś w naszych sercach, szczególnie przez zachętę do spełniania dobrych uczynków. Życzymy dalszej ofiarności w służbie Chrystusowemu kapłaństwu oraz wierności w wypełnianiu woli Bożej. Pozostaniesz w naszych sercach. Będziemy pamiętali również o Tobie w naszych modlitwach. Szczęść Boże.
Legion Maryi i Apostolstwo Dobrej Śmierci dziękuję księdzu Robertowi za kilkuletnią pracę duszpasterską w naszej parafii. Dziękujemy za sprawowane msze święte, udzielanie sakramentów świętych, głoszone Słowo Boże oraz wszelkie inne posługi wśród parafian. Życzymy owocnej pracy w nowej parafii, życzliwości i radości od ludzi. Niech Jezus Chrystus i Matka Najświętsza błogosławią i udzielą wszelkich łask, aby praca księdza przyniosła obfite owoce wśród wiernych. Szczęść Boże!
Drogi księże Robercie, rozstania są zawsze trudne i smutne. Właśnie dzisiaj rozstajemy się z Tobą. Odchodzisz od nas z naszej parafii do innej, by głosić dobrą nowinę wśród innych ludzi. Dzisiaj właśnie, teraz dziękujemy Panu Bogu za to, że byłeś z nami. Dziękujemy za Twoje, za Twoją cichą i pokorną modlitwę. Dziękujemy za Twoje proste gesty kierowane do nas. Dziękujemy za posługę w konfesjonale.
Dziękujemy za przybliżanie Pana Boga dla naszych serc. Dziękujemy Ci za pielgrzymowanie po wersetach Pisma Świętego kierowanych w stronę ludzi. I za to wszystko niech Najświętszy Kapłan, sam Jezus Chrystus, błogosławi Twoją kapłańską misję. Niech zsyła potrzebne łaski na każdy dzień Twojego pielgrzymowania. Niech Matka Najświętsza, Matka Jezusa Chrystusa będzie Twoją pośredniczką przed Panem. My, apostolat Margaretka, trwamy w modlitwie za Tobą. Szczęść Boże.
Drogi księże Robercie, tak niedawno przyszedłeś do naszej parafii, a dzisiaj przychodzimy, aby Ciebie pożegnać. Nam, wspólnocie neokatechumenalnej, jest szczególnie trudno. Sługa Boży Jan Paweł drugi mówił: kapłan jest człowiekiem żyjącym samotnie, po to, aby inni nie żyli samotnie. Dzięki Tobie, księże Robercie, wspólnota neokatechumenalna nie była samotna. Byłeś nam kapłanem, powiernikiem, bratem. Chcemy Ci podziękować za Twoją posługę we wspólnocie, za prostowanie naszych dróg niejednokrotnie krętych, za przepowiadanie dobrej nowiny w sposób prosty i zrozumiały, za posługę w konfesjonale, za ten czas, który nam poświęciłeś, choć często miałeś go tak niewiele, za liturgię Słowa i Eucharystię, które przybliżały nas do Boga. Panu Bogu dziękujmy, dziękujemy za Ciebie, księże Robercie, Tobie dziękujemy za wszystko. Życzymy Ci, abyś w nowej parafii, do której się udajesz, znalazł wiele otwartych serc, którą swoją posługą będziesz prowadził do Boga. Niech dobry i miłosierny Bóg ma Cię w swojej opiece i wspiera Cię swoimi łaskami. Niech będzie Ci fundamentem w tych trudnych chwilach, radością, gdy jest dobrze, i pokojem, gdy szaleją burze wątpliwości. Do życzeń dołączamy naszą modlitwę. Szczęść Boże!
Kiedy wiele lat temu odchodziłem z pierwszej parafii, było mi tak smutno, że się rozpłakałem, ale później już się przyzwyczaiłem do tego, zresztą tak jak każdy ksiądz. Też trzeba patrzeć optymistycznie, że podczas przeprowadzki jest tak, że smutek pożegnania jest też związany z radością powitania. Chcę wszystkim bardzo gorąco podziękować za wszelką życzliwość.
Dziękujemy jeszcze raz. Gdyby ktoś nie wiedział, gdzie jest Sobolew, nie wiem, czy chce, żebyśmy zdradzili tajemnicę, żebyśmy za bardzo nie najeżdżali do niego, ale ma przerzut dosyć daleki, prawda, już na u nas Buka, on prawie nad Wisłę, także mm, już takie tereny, jak to się mówi nieraz podwarszawskie, choć jeszcze do Warszawy sporo.